Witam serdecznie, chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Od 2 dni chodzi za mną myśl, żebym się pomodliła o kogoś, kto ma problemy z żołądkiem. Wydaje mi się, że chodzi o jakiegoś guza w żołądku. Nie jestem pewna dokładnie, ale Bóg mi podpowiada, żebym pomodliła się za osobę, która ma problemy. To jest związane z bólem żołądka i coś w tym żołądku jest nie tak. Więc teraz mówię do tej osoby w imię Jezusa Chrystusa. Ból żołądka znika teraz, w tej chwili. Wszelkie bakterie, jeżeli tam są, nadżerki, guz, cokolwiek, co jest w tym żołądku, w imieniu Jezusa ma wyjść teraz, ma zniknąć. Jeżeli jest to o podłożu demonicznym, demon, który to powoduje, niech wynosi się teraz w imię Jezusa Chrystusa. Ja nakazuję pełne uzdrowienie tego żołądka w tej chwili w imię Jezusa. Cały ból znika teraz. Jeżeli jest tam guz, guz znika teraz w imię Jezusa. Na mocy imienia Jezus ja wiążę chorobę tego żołądka teraz. W tej chwili pełne uwolnienie, uzdrowienie. W tej chwili, jeśli jesteś tą osobą, jesteś w pełni uzdrowiony i uwolniony. Wszystko, co było związane z chorobą żołądka, znika teraz w imię Jezusa. Wszystko, jesteś w pełni uwolniony, uzdrowiony teraz. W imię Jezusa Chrystusa i na chwałę Bożą. Amen, amen. Błogosławię Ciebie w imię Jezusa Chrystusa. Amen.